Strata Patryka Skarbka. Piłka na Jaworskiego. Jaworski uprzedził Adriana Sojkę. Niewiele zabrakło. Próbował przelobować bramkarza Wilkowianki. Tak, po wykonaniu rzutu wolnego. Patryk Skarbek. Głębokie dośrodkowanie. Pałka! Myślałem, że ta piłka wpadła do bramki, ale zabrakło dosłownie centymetrów. Głowacki. Dopiero teraz piłka trafia do kapitana Wilkowianki. Zdecydowana przewaga, jeżeli idzie o posiadanie piłki. Przewaga również w sytuacjach teraz kapitalnie Adam Pałka. No i świetna interwencja Piotra Zająca, ale wielka za to podanie dla ich. Powinni sobie tak bez niczego chwilę pograć, rozkręcić się.
W swoim gronie, tak.
Tak, i później panowie wjeżdżamy na pełnej od razu. Niezła próba, tym razem Sojka.
Oj.
Mimo że ten strzał był właściwie w sam środek, miał małe problemy. Czy będzie strzał? Nie. Ładnie zrobił to Skarbek.
Oj, ciekawe przypuszczenie. Adam Pałka. Próba strzału, niestety zablokowana, ale tutaj Chodor zmienia jeszcze piłkę. Pole karne, wyłożył jednego z obrońców.
Ignacy Chodor, Ignacy Chodor, świetna interwencja Zająca.
Piotr Zając.
16, czterech zawodników Rataja. Kolejni czekają na zebraną drugą piłkę do Ilido. Niezła wrzutka, ale ostatecznie zabrakło dość.
Ciekawa wrzutka.
Pałka w pole karne, Skarbek jeszcze znalazł Kwietnia i to musi być gol!
Mamy bramkę.
1-0, Krystian Kwiecień. No wreszcie, wreszcie grali, szukali, aż wreszcie udało się zaskoczyć Piotra Zająca. Wilkowianka obejmuje prowadzenie w 41 minucie. Na listę strzelców wpisuje się Krystian Kwiecień, ale wielkie brawa dla...
Krystian Kwiecień.
Już w natarciu Wilkowianka Wolak troszeczkę za daleko wypuścił piłkę, ale błąd popełnił zawodnik Rataja. Dobra próba Dominika Wolaka. Mocno zaczęła Wilkowianka. Chodor, ładne podanie, Filip Chmara. Filip Chmara, próba uderzenia, kapitalnie interweniował teraz Piotr Zając. Świetna interwencja bramkarza.
Długie zagranie. O, cięta rusza na Dominika Wolaka.
Dominik Wolak sam na sam, ale skiksował. Dostajemy informację z Feniksa Pielgrzymka, jednak znajomości Marcela zrobiły swoje.
No niestety.
Filip Chmara! Zatrzymała się ta piłka pod łapaczem.
Miejmy nadzieję, że się nie przebiła. W składzie Wilkowianki, jak wiemy, Wilków. W składzie Wilkowa dużo, dużo młodych chłopaków. Patrząc oj, tutaj ciekawe uderzenie.
Świetnie teraz Sojka interweniuje po tym uderzeniu Tomasza Zająca.
Ignacy Chodor.
A słyszymy za bramką jednego z kibiców. Chmara zablokowany. Było groźnie, ale cały czas na tarciu Wilkowianka. Bardzo dobrze Dygas uprzedził, by zdobyć gola. Bartkowiak, Bartkowiak! I gol! No co tu się wydarzyło? Filip Bartkowiak, ten wprowadzony z ławki rezerwowych. Nieco szczęśliwie, nieco na raty po rękach Adriana Sojki, ale najważniejsze, że piłka w
Okazję.
Chmara, cały czas jest szansa.
Krystian Kwiecień decyduje się na strzał, ale on
Kwiecień. No chyba możemy powiedzieć, że była to piłka meczowa.
niestety nie znalazł drogi do bramki.
Jesteśmy z zawodnikiem Rataja Paszowice, Kamilem Witką, jednym z bohaterów tego remisu, bo chyba tak możemy powiedzieć. No Kamil, jakie odczucia, bo z tego co mówiłeś, nie jesteście do końca zadowoleni z tego jednego punktu.
No nie jesteśmy zadowoleni. Pierwsza połowa zdecydowanie dla przeciwnika. Przeciwnik stworzył kilka sytuacji nam. Strzela nam bramkę na 1-0. Wracamy do szatni. Trener, że tak powiem, robi nam suszarkę bezpośrednio. Wchodzimy na boisko. No i dajemy z siebie wszystko. Zaczęliśmy stwarzać więcej sytuacji, więcej niż przeciwnik. W pewnym momencie dochodzimy do stałego fragmentu gry. Dośrodkowanie, no i kolega Filip strzela bramkę, tak? Mieliśmy jeszcze kilka setek, no ale remis, no niestety, no brakło minimalnie. Mogliśmy tak naprawdę zwyciężyć w tym meczu i pokazać, kto rządzi na boisku. I tak jesteśmy z siebie zadowoleni, bo cała drużyna pokazała charakter, zagraliśmy jak drużyna, nie grały dzisiaj indywidualności.
No właśnie pytanie, gdzie leży problem? Bo patrząc na tabelę, nie wygląda to zbyt dobrze, ale patrząc dzisiaj na boisko, to wcale nie wyglądało źle. Zawiesiliście Wilkowiance poprzeczkę bardzo wysoko, gdzie wiadomo, że to jest zespół walczący o zupełnie inne cele. No ale tak jak powiedziałem, w tabeli jak na razie w waszej ilości punktów tego nie widać.
Walczymy o utrzymanie, walczymy o utrzymanie. No, musimy walczyć przede wszystkim i pokazać charakter i jaja na boisku, tak? Prawdę mówiąc, no co, no zajmujemy chyba jeszcze ostatnie miejsce w tabeli. Zrównaliśmy się z Olimpią. No to czerwona latarnia powoli gaśnie, ale pokażemy w przyszłych meczach, że na pewno nie będziemy ostatni, na pewno się utrzymamy. Nie ma innej opcji.
Do 90. minuty wydawało się, że macie wszystko pod kontrolą, wszystko szło po waszej myśli, ale wystarczyła chwila nieuwagi i tracicie gola. Pytanie, czy jest to problem z koncentracją, czy problem ze skutecznością, bo dzisiaj sytuację mieliście, by ten mecz zakończyć wcześniej.
No mieliśmy i właśnie nie było wszystko pod kontrolą, bo mogło się tak wydawać, że było pod kontrolą, ale no graliśmy bardzo ospale też z przodu.
Ciężko szło wykorzystywanie sytuacji nawet 3 na 1 i tak dalej, więc czy nawet ich kreowanie w momencie, kiedy wychodziliśmy 3 na 1, więc po prostu zasłużenie nie wygraliśmy tego meczu.
No właśnie, patrząc z perspektywy całego spotkania, wydaje się, że problemem było nie wykorzystywanie, tylko tworzenie, tak jak powiedziałeś. Często wychodziliście w sytuacjach, brakowało gdzieś ostatniego podania. Myślisz, że to gdzieś problem był w głowach? No bo piłkarsko na pewno jesteście zespołem lepszym od Rataja Paszowice.
No ciężko powiedzieć, w czym był problem, ale na pewno był. No a z drugiej strony, no to też brawo dla drużyny Rataja za to, że walczyli do samego końca. Udało im się strzelić bramkę, także no, my możemy żałować Rataj mimo wszystko. No z tego punktu zawsze też może być zadowolony. My jeszcze nie zremisowaliśmy chyba w tym sezonie, więc przyszedł czas na remis.
Zawsze musi być ten pierwszy raz, ale rozumiem, że walka trwa dalej. W grze o podium nadal jesteście.
No jasne, tak jak już nieraz rozmawialiśmy, chcemy wygrywać w każdym meczu. Dzisiaj się akurat nie udało, więc no nic nie zrobimy, tylko idziemy dalej.